Witam Cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj zaraz, za chwileczkę zaczynam live'a. Jajecznica, będę gotować jajecznicę. Zrobiłem zakupy, gdzieś tam są. Przyszła też mama tutaj i teraz szuka czystej patelni. Myślę, że się znajdzie taka, bo mam trzy małe powinny być. Więc jakaś chyba powinna być czysta, tak mi się wydaje. Ona, o taka, <laughs> już jedną mamy, tylko ta jest brudna. I jeszcze takie powinny być dwie. A ponieważ dzisiaj jest Prima Aprilis, wiesz mamo, że dzisiaj jest Prima Aprilis?
1 kwietnia jest.
Tak. To jeden z moderatorów zaproponował, żebym odwalił jakiś numer. I pomyślałem sobie, że na tego live'a ich pousuwam, wiesz? I tutaj jest ten Shizer zaproponował, więc tutaj resztę usuwam moderatorów, troszeczkę się zdziwią. Już im napisałem, że
A nie pogniewają się?
no zobaczymy, jak zareagują, to będzie od razu test. I tych wszystkich kasuję moderatorów. Zostawię tylko jednego, on ma mi przypilnować całego live'a. Zobaczymy, czy się to uda. Powiedziałem i napisałem, że byłem wkurzony po wczorajszym live'ie, że kasowali niechciane komentarze.
Komentarze.
Tak. Także mam nadzieję, że uwierzą w to i się dadzą wkręcić.
Gdzie są moje okulary?
Nie wiem, czy... Nie, witałem się dzisiaj. Dzisiaj się witałem. Skończyłem live'a i tutaj rozmawiamy z mamą, zmęczeni. 2 godziny live trwał, ale mówisz, mamo, że dużo się nauczyłaś, tak? Że dużo rzeczy, których nawet nie miałaś pojęcia.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Ja nie wiedziałam na przykład, że to ten olej kokosowy, tak?
Mhm.
Olej kokosowy <laughs> w kostce. Niesamowite. Dowiedziałam się. Dowiedziałam się, jak przygotować dobrze patelnię do smażenia, do przygotowania danej potrawy, tak?
Tak?
Muszę założyć okulary.
Dlaczego? To w każdym razie, jeżeli chcesz zobaczyć, ile
Wybijałem.
wbijałem jajek, 10 jajek, w ile sekund mogłem wbić jajka?
A, wbijałem.
Mama wbijała od 4 do 6 sekund jedno jajko, a ile ja wbiłem? 10. Jeżeli chcesz zobaczyć, to zapraszam na live'a. Na Mazur na żywo. I w ogóle zapraszam do subskrypcji tego kanału, bo naprawdę fajnie, dużo się dzieje, dużo osób było ciągle 200, około 50 osób, a ten kanał no, nie jest kanałem takim jak ten mój vlogowy, gdzie jest dużo osób. Także jestem mega zadowolony, że tyle jest osób i chcę to oglądać. Przyszły również 3 nowe listy, także dziękuję za fanarty. Nie no, nie wiem, tu jest coś grubszego. Będziemy otwierać. Tak w ogóle to ja mam 3 torby, bo jedną miałem w pracy, jak rozpakowałem samochód, to jest torba Z butami na lato, tak? Czyli niedługo będę grał. Mam rowerowe, w zasadzie do biegania spodenki. Dobra, pokażę. <laughs> Pokażę swój syf. I tak wszyscy wiedzą, jak to u mnie wygląda. Mam korki. Okej, mam skarpetki. Ale oczywiście żel musi być. Mam jeden. O kurczę, zobacz, mam sztuczny lód. Jest. Mam pusty, do wyrzucenia. Pusty lód. Mam plastry, bo ja mam problemy ze stopami, kiedyś o tym powiem. Maść rozgrzewająca, to jest Maziego chyba. Tak. Dobra, skarpetki, o, te mi się skarpetki by przydały. Dla sportowców to są. Co my tu mamy? Co tu jest w ogóle? Co ja noszę? No dobra, plastry, syf, jeden wielki syf, długopisy 3, spray. Wiesz dlaczego mam spray? Jak mam nowe piłki, to ja je zawsze... Nie, to wiem dlaczego. Jak były nowe znaczniki piłkarskie, to je po prostu oznaczałem, żeby gdzieś nie zaginęły. Dobra, teraz co dalej? Szampon. O, ja cię kręcę. Dobra, dezodorant. Jakieś papiery. Pamiątka ślubna <laughs> mojego kumpla z drużyny. Mam nawet żel do włosów. I tutaj jakiś jeszcze syf. Płyta. Bengay, maść rozgrzewająca. <laughs> Ja cię kręcę. Nawet się 2 złote znajdzie. A może nawet i więcej. Dobra, to jest to. A z drugiej strony... Nie, no puste, okej. Czyli nawet tutaj jest spoko. Babci dałem kostkę do układania. Na razie pierwszą warstwę.
<laughs> Ja jej, ale zagwozdka.
No i teraz czas na kary, na Kasi, kary, na Kasi opony wymienia. Tutaj ma letnie. Już w końcu. Ciepło dzisiaj. Wrzuciłem na swojego fanpage'a Marcin Mazur. Można zalajkować, jeżeli ktoś nie lajkuje. Taki post związany z wczorajszym filmem. No i pierwszy raz jakby zastosowałem tutaj w tą formę głosowania, która wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Zwłaszcza na grupie. Na grupie zaraz udostępnienie. Udostępniłem ją na grupie Rodzina Mazur. I tutaj naprawdę cieszy się wielką popularnością. To jest fajny motyw. I tutaj widzę, ale no troszeczkę lepszy niby real, ale chyba źle zrobiłem, bo dałem lajka, a lajka jest jakby najłatwiej puścić. Według mnie powinienem zrobić tutaj jakby dać inną możliwość głosowania, czyli nie lajka, tylko na przykład jakoś inaczej, tak mi się wydaje. Trzeba pomyśleć. Natomiast sama formuła bardzo mi się podoba.
Siedzę i obrabiam ostatnie zdjęcia. Tutaj jest Konrad. No i tak mniej więcej jeszcze nie do końca są porobione, ale widzisz jak tło i tak dalej. Ktoś, kto widział. A nie, może ja nie pokazywałem, może ja powinienem pokazać, jak wyglądały przed i jak po te zdjęcia. No ale częściowo już są porobione. Także dzisiaj, wczoraj robiłem, przedwczoraj i jeszcze dzisiaj sobota, ja muszę siedzieć w pracy.
Blame it on me. They just want a scapegoat. I just try to fit in. You've got to beg just to get in line. The fights.
Nie! Ona nie umie. Dawaj.
A
Czekaj. Sfaulowałeś mnie!
ty dziewczyny bijesz? A ty dziewczyny <laughs> bijesz?
Ręce ci boli? No bardzo. Super.
Na pewno? Dlaczego?
Na pewno.
Przecież miało być kupowane później. A co ci zamówiła?
A ja? Nie, nie pozwalaj mu, on jest kostium na karate!
Masz zamówiony na karate kostium?
No!
I będziesz ćwiczyć?
No!
Tak?
Tarkanowi przyjechać.
<laughs> A mieliśmy poczekać do wakacji, do końca wakacji.
Boże, jak fajnie! Nie pozwalaj Tarkanowi się przejechać. Tak, ale mama mi kupi.
Tak?
Teraz.
Okej. Aha.
Prima aprilis!
Aha, czy to jest prima aprilis? A ja zapomniałem.
Dzisiaj jest.
No tak, faktycznie. Ale mnie zrobiłeś.
<laughs>
A ty cwaniaczku, a ty cwaniaczku.
Może pan mnie nagrać?
Nie. Aha.
Tata.
I co, chcesz zainstalować? Taką muzyczkę do karate? Tak? Widziałem, że jak ćwiczyłeś, to...
No. Ja nie ćwiczyłem. To był mój pojedynek. Jak to się nazywa?
To się...
I moment. Tu masz.
Au, jak mnie boją kostki.
Instrument. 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 I...
<laughs> Jakie ciosy.
No, kto... Marcel, kto się ich nauczył? O, tu jest sam koncert.
Zmęczony, ale zakończyłem. A tak naprawdę to zakończyłem godzinę temu. Tylko oglądałem Omegle i tak dalej, te wideo rozmowy na żywo. Masakra. Kurde, jakiegoś tam gościa, youtubera, który pił alkohol. Nie, dobra, to może kiedy indziej. Generalnie zakończyłem vloga, ile zarabiam na YouTubie i poza YouTubem. I wszystko powiedziałem, ile kiedyś zarabiałem, jakie to były ceny, jakie różnice i co przede wszystkim najważniejsze to jest to, że pokazałem, ile zarobiłem od 1 stycznia. Mam włączone zarabianie I to jest, jak ja obliczyłem, 9 razy na godzinę. Przeliczyłem sobie razem z widzami i to jest 9 razy mniej zarobiłem niż jak pracowałem, niż to, co robiłem przed YouTube'em jakby. Albo kiedyś się nie zacząłem interesować YouTube'em. 9 razy mniej teraz zarabiam <laughs> na godzinę. Jeśli jesteś ciekawy, to zapraszam na Mazur, kanał Mazur na żywo. Subskrypcja oczywiście też jest wskazana. I zobacz, ile tak naprawdę zarabiam na YouTubie. I ile zarobiłem od stycznia do końca marca. No i przyjechałem na siłownię. <laughs> Po prostu nie mogłem. Wyobraź sobie, że nie mogłem, jak oglądałem to Omegle. Że nie mogę przeżyć, jak to wygląda, jak ta młodzież jest swoja. I z kogo czepią przykład. Był youtuber, który pił alkohol. I łączył się z różnymi osobami, obrażał te osoby. Ktoś tam był jakiś gruby. To obrażał od grubego i tak dalej. I to ludzie lajkują, i to młodzież, i dzieciaki, im się to podoba, że ktoś kogoś obraża. Po prostu pss, masakra, naprawdę to jest masakra. To, co czeka naszą młodzież i to, co jest w ogóle, to jest nie do pomyślenia. Serio, no po prostu jak to oglądałem, to byłem załamany. Naprawdę. Ach, kończę dzisiejszy dzień, trzymaj się, cześć. Oby było jak najmniej takich dni, końcówek dni. I naprawdę, nie oglądajcie takich rzeczy. Nie bierzcie sobie za idoli gości, którzy piją, wyzywają innych. Naprawdę, serio, jestem stary. I uwierzcie mi, że czasami staremu trzeba <laughs> uwierzyć. I posłuchać jego rad, naprawdę. Dobra, a może ja kiedyś spróbuję na Omegle się zapiszę? <laughs> Co ty na to? Tak, to był żart prima aprilisowy, tak można uznać. Nie wyrobiłem się do 1 kwietnia, ale koszulki odbieram w poniedziałek, więc naprawdę sklep już będzie bardzo, bardzo niedługo. Klaudia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Polish Girl, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że w ten sposób zachęcam ludzi do odwiedzenia Piotrkowa. Kacperek, bardzo cię pozdrawiam za bardzo fajny komentarz. Też tak uważam, że nie powinno się, oczywiście można kibicować, ale nie wolno obrażać innych drużyn albo kibiców z innych drużyn, no bo jaki to ma cel? Teraz pierwsza trójka, Filip Zezołowaty za to, że byłeś pierwszy, Koba Wakar za to, że byłeś drugi, Fornek, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś trzeci. Na dzisiaj to już wszystko, trzymaj się, cześć i jutro też się widzimy, to też będzie nowy piękny dzień, bo będzie piękna pogoda. Oby tak dalej. Na razie, hej!